Kamil Cylke poprosił kilka tygodni temu o Kislev, więc ten odcinek nagrywam z dedykacją dla niego. Miało być o lodowych wiedźmach i o Kislewie, więc będzie coś pośrodku. Posłuchajcie zatem dziadki, bajki o matce Ostanki.
Krążą pogłoski, że była kiedyś potężną wiedźmą lodu, która została wyrzucona z lodowego dworu. Choć może to tylko podsycana nienawiścią kpina, a może po stronie czarownic faktycznie leży wina.
Matka Ostankia ci dopadnie. Tak mówiła moja stara babuszka, gdy narobiliśmy za dużo hałasu lub włożyliśmy palce do słoika z miodem. Przez lata myśleliśmy, że to dziecinna bajka, która ma nas zastraszyć. A z pewnego dnia, podczas mojej dwudziestej zimy, za bardzo zbliżyłem się do lasu. A kiedy powiedziano mi, że matka Ostankia ci dopadnie, o, wiedziałem, że jeśli zbliżę się o krok do drzew, to będzie to prawda.
W Kislewie dzieci, zarówno bogate jak i biedne, zmuszane są do posłuszeństwa szeptami przerażającej wiedźmy z lasu. Jednak rzeczywistość jest o wiele bardziej przerażająca, niż mogłoby to sobie wyobrazić jakiekolwiek dziecko, ponieważ staruszka, o której mowa w takich opowieściach, nie jest zwykłym mitem. Jak przysięgają zwykli ludzie zamieszkujący oblasty, obwody administracyjne Kislewa, przerażająca legenda o matce Ostanki jest prawdziwa. Podczas gdy niektórzy uważają ją za apostatę, inni uważają ją za strażniczkę Kislewa, która wymierza swój gniew przeciwko każdemu, kto ma złe intencje przeciwko tej ziemi, niezależnie od tego, czy jest to Kislewita, obcy czy byt nadprzyrodzony. Ci, którzy dopuścili się występków przeciwko ojczyźnie, czy to ze świata śmiertelników, czy innego, nie znajdują ucieczki przed jej zemstą, nawet na własnej ziemi. Krążą pogłoski, że była kiedyś potężną wiedźmą lodu, która dawno temu popadła w konflikt z Lodowym Dworem. Chociaż może takie legendy to tylko kpina podsycana przez jej nienawiść do tej organizacji? Opowieści o niej wśród Kislewitów nazywają matkę Ostankię opiekunką ojczyzny i tylko ci, którzy chcą szkodzić ziemi, powinni się jej bać. Według plotek mieszka w lesie Duklis w Kislewie.
W rzeczywistości matka Ostankya jest potężną ungolską wiedźmą, przewodzącą sabatowi swych sióstr, użytkowniczek starej, ungolskiej magii, nazywanych jędzami. Choć niektórzy odrzucają samo jej istnienie jako lokalny mit, najwyższy patriarcha Kostaltyn, przywódca wciąż młodej wielkiej cerkwi w Kislewie, rozkazał swoim ludziom przeszukać las w poszukiwaniu jej sabatu jędz. Chociaż te wiedźmy pozostawały nieuchwytne, zebrano wystarczającą liczbę zeznań świadków złożonych pod pewnym przymusem, aby najwyższy patriarcha uznał ją za bardzo realne zagrożenie dla narodu. Matka Ostankya to nieuchwytna postać, wzmocniona przez animalistyczne duchy samej krainy Kislev. W czasie wojny wiedźma wciąż przybywa z pomocą Kislewowi, pojawiając się obok szeregów ojczyzny, zwłaszcza tych pozostawionych samopas bez wsparcia najbardziej rozjuszonych wyznawców Ursuna, i wykorzystując swoją magię do wspierania oraz ochrony żołnierzy Kislewa, rozkazując potężnym duchom cienia ze swojego kotła, aby rzucały klątwy na wrogów w niewypowiedziany sposób. Jako strażniczka Kislewa, matka Ostankya czerpie swą moc z lasów, torfowisk i oblastów, pociągając do odpowiedzialności tych, którzy zabłądzą na jej ziemiach. Zgodnie z informacjami zawartymi w grze Total War Warhammer trzy, matka Ostankya potrafi rzucać zaklęcia z tradycji zwierząt i tradycji cienia. Jednak wedle kanonu jako ungolska jędza musi jeszcze znać charakterystyczną magię ungolskich wiedźm, w dosłownym tłumaczeniu tradycję jędz, czy też jak ja wolę ją nazywać, taumaturgię szamanistyczną, która opiera się na obcowaniu z duchami ojczyzny. Możliwe, że twórcom po prostu nie chciało się tworzyć kolejnej tradycji, jednakże ten zabieg rodzi bardzo ciekawe pytanie. Kanon mówi, że ludzie nie potrafią łączyć ze sobą wiatrów magii i korzystać z mocy kilku tradycji, przynajmniej tak głoszą elfy, czy też elfowie. Taumaturgia szamanistyczna jest jeszcze tutaj uzasadniona, gdyż aby spleść zaklęcie, matka Ostankya korzysta z pośrednictwa duchów, tak jak kapłani korzystają z pośrednictwa bogów podczas rzucania zaklęć. Niewykluczone, że jeżeli pojawiły się odpowiednie warunki mające bardzo dobre uzasadnienie w lore, to dałoby się to wytłumaczyć. Jak zatem matka Ostankya zdobyła tę moc? Skąd ona się wzięła? Jeśli chcecie poznać odpowiedzi na te pytania, to zapraszam do moich kampanii R P G z uniwersum Warhammera Fantasy. Wróćmy jednak do tematu. Matka Ostankya stanowi jedność ze swoim kotłem na sankach. Potrafi wystrzelić ze swoich sań duchy, aby utrzymać wrogów na dystans lub stoczyć walkę w zwarciu, podczas której z jej kociołka wyrastają groźne pajęcze nogi, rozdzierające przeciwników na kawałki. Dzięki mistrzostwu w magii, matka Ostankya pomaga swoim sojusznikom i zadaje obrażenia wrogom gradem błogosławieństw oraz przekleństw.
Wreszcie umiejętność Gulias tworzy grzybową chmurę błogosławieństw dla sojuszników, zasypując ich leczniczymi zarodnikami, odnawiając ich zdrowie, wytrzymałość i morale. Matka Ostankya posiada również dwa artefakty: koronę szponów i kocioł mocy, których właściwości teraz omówię. Korona szponów to magiczny artefakt noszony przez matkę Ostankię, który wzmacnia jej połączenie z pierwotnymi duchami ojczyzny. Jest w stanie odeprzeć ataki dystansowe, a jego właściciel może ją użyć do przywołania duchowego niedźwiedzia, który manifestuje się pod postacią eterycznego pocisku, również w kształcie niedźwiedzia, który niszczy przeciwnika. Ten starożytny artefakt otoczony diademem pazurów, zawieszony w wiecznie zamarzniętym lodzie, wzmacnia pokrewieństwo matki Ostanki z duchami strażnikami tej krainy. Z kolei kocioł mocy to wrzący od wypełniających go tajemnych naparów obiekt, który używając klątw i inkantacji, matka Ostankya wykorzystuje, by przywołać duchową magię swojej ojczystej krainy. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli macie ochotę na więcej materiałów, to zachęcam do subskrybowania, komentowania i dawania łapek w górę. A jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, to zapraszam do Patronite'a.